Sześć jajeczek. Sześć jajeczek się spotkało. Każde coś powiedzieć chciało. Głośno głoski wymawiały. Usta ładnie układały. A, O, E, I, Y. A. Roześmianą buzię ma. Śmieje się ha, ha, ha. Więc powtórzyć możesz też. Ha, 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 jeśli chcesz. O! Zdziwioną buzię ma. Wciąż powtarza. O, ja! U. Rozmarzoną buzię ma. Czasem sobie wręcz zasypia. I uśmiecha się wesoło, aż się miło robi wkoło. E. Wciąż płacze, lamentuje, kto pocieszyć jajko umie. Y. Jest złe. Oj, nie. Kogo dziś skrzyczyć chce? Sześć jajeczek się spotkało, każde coś powiedzieć chciało.